Hi, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Z tej strony Nikodem, a to jest kolejny odcinek Five Nights at Freddy's New and Shiny. Yy, lecimy. Lecimy z tym, dobra, czyli tak, patrzymy wszędzie, patrzymy na wprost. Kukła na mnie straszna, Foxy też na mnie straszny, udało mi się dotrwać raz tam do czwartej, bo już próbowałem. Odkliknąłem grę. Tak. O fuck, mamy Balloon Boya. I to jest Grediego. Za późno. O. Fuck, ale się za... zagalopowałem się na samym wstępie i... Urgh. Dobra. Jeszcze raz. No wiem, mamy te trzy gwiazdki i w ogóle, ale chcę to dziesięć dwadzieścia przejść. No, no, no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Był Balloon Boy. Okej. Był Bonnie, o którym nawet nie wiedziałem, spoko.
Coś dzisiaj mam jakieś opóźnione ruchy, nie wiem czemu. O, ty, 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 ty. Jak? Przecież Balloon Boy tam był! Poszedł se w pizdu! Halo, Chica! What are you doing? Dalej, szósta! Szósta! I'm done. I'm fucking done. The end. Koniec, proszę, szósta. O! Okej. Okej. Okay. Yeah. Dobra, chwila przerwy. O! No to co, jeszcze jeden challenge. W takim razie na ten odcinek. Double Trouble, czyli Bonnie na dwa, dwadzieścia i Foxy na pięć. Hmm. Powinniśmy dać radę.
Może być easy. Let's go. Co może pójść źle? <laughs> Ewentualnie Bonnie. Y, jeden i drugi, no i kukła, no i oczywiście Withered Foxy, ale wydaje mi się, że problemu jako takiego nie będzie. Daję sobie radę z cztery dwadzieścia, Foxy jest na pięć, to Foxy długo nie będzie przychodził. Tak naprawdę mamy tylko lewy vent do sprawdzania. Więc nie ruszamy się na prawo i lewo. O, hello. Ej, mamy kukiełkę! Mamy, mamy figurkę tego! Tej Bonniego. How cute! Ale cute!
Uuu. Dobra, to chyba nie chodź. Fuck! Chyba za późno. Będzie jumpscare. Dobra. Niby podwójny problem. Ale easy.
Uuu. Trochę się trzęsę. Dobra, Bonnie. Ale bym teraz odgałganił, jakbym kamerę włączył. Nie, walisz mi tego. Eee, w sensie zepsujesz. Światło się kliczuje, to chyba Bonnie jest na wprost. O Jezu! O Jezu, szósta! Zawał, bo kamerę włączyłem, a Bonnie był w wencie. Znaczy to i Bonnie. Uuu, dobra. Ej, easy! Za pierwszym razem. Co my mamy dalej? Nights of Misfits. Golden Freddy na dziesięć. Oj, to ciężko będzie z nim. Balloon Boy i Mangle. Czyli i tak patrzymy na wprost. Teoretycznie światła... Nie no, bo Foxy. Foxy zawsze przyjdzie. Potem Foxy and Foxy, czyli Mangle i Foxy, czyli przód i znowu prawy vent. Chica, Chica and Mangle na dwadzieścia, Ladies Night. Freddy Circus, będzie Freddy, Toy Freddy, o Boże. Golden Freddy, Balloon Beach i Foxy na dziesięć. No to z Foxym sobie poradzimy, z Freddym będzie ciężko. I z Balloon Boyem też sobie powinniśmy dać radę. Cupcake Challenge, no to wszyscy na pięć, Fazbear Fever, no to na dziesięć i dziesięć dwadzieścia. Damy radę, ale to nie w tym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. A, zaraz. Chwila. Bo jeszcze mamy... Jeszcze musimy zobaczyć, jak je, jaki ten... Jaki mamy... Jaką figurkę dostaliśmy po tej nocy. Aż sam jestem ciekaw. O, mamy figur... Mamy pluszaka Bonniego! O, how cute! Cześć!